Ile to jest stopni? 15 stopni poniżej zera. Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Kurnik Kazika w ten chłodny poniedziałek, a właściwie to nie chłodny, tylko bardzo mroźny. Jest już popołudnie. Było dzisiaj 20 stopni mrozu w nocy. I mam wam chyba bardzo dużo do opowiedzenia, ale zrobię to, mam nadzieję, że mi się uda nie zamarznąć. Zrobię to z kurnika. Wypuszczę kurki, zobaczymy, czy one wyjdą z kurnika, czy będą chciały wyjść, bo jest naprawdę zimno. Na szczęście nie ma jakiegoś dużego wiatru, więc na tą godzinę, czy maksymalnie dwie, jak wyjdą, to chyba nic im się nie stanie, bo za 2 godziny i tak już będzie zimno. Wróć, ciemno chciałem powiedzieć. Więc one tak czy inaczej wrócą do swojego kurniczka. Więc uruchamiam maszynerię i wypuszczam kurki na wybieg. Niech wyjdą sobie chociaż na chwilę. Jak tam któraś chce jakieś jajko znieść albo coś, to teraz masz okazję. Tak więc, moi drodzy, od czego by tutaj zacząć? Od czego by tutaj zacząć opowiadanie? Bo dzieje się ostatnio naprawdę sporo, dzieje się naprawdę dużo. O, raz, dwa, trzy, ale zamarznięte, ale aż przymarzło. Raz, dwa, trzy, zamarzła woda również w pojdełku. Trzy jajka tutaj. Jedno jajko widziałem, że jest w tym kurniku. Tak, o. O, to jest ciepłe, to jest ciepłe. Możecie też wychodzić sobie tędy, jak tam sobie chcecie. Więc 4 jajka dzisiaj. Zacznę chyba opowieść od początku, czyli aktualizacja mojej interwencji w sprawie piesków, moi drodzy. Ten, kto oglądał ostatni filmik, ten wie dobrze, o co chodzi. 4 psy w pewnym gospodarstwie, w opłakanych warunkach, w opłakanym stanie, bez picia, bez jedzenia, na krótkim łańcuchu lub w nieocieplonej budzie. Więc jeśli martwiliście się, że te pieski tam w dalszym ciągu są i marzną, to muszę was pocieszyć, bo sytuacja tych piesków zmieniła się diametralnie. Ja skontaktowałem się z taką fundacją, która opiekuje się psami i która nazywa się OTOZ.
Działa na Mazowszu, w województwie mazowieckim. Ja akurat skontaktowałem się z filią w Płocku, OTOZ w Płocku. Oni z kolei ze względu na bardzo dużą liczbę zgłoszeń i dużą liczbę interwencji i dużą liczbę piesków, które mają w tej chwili pod swoją opieką, poprosili o interwencję Pogotowie dla zwierząt w mrozach. Pogotowie dla zwierząt w mrozach, jak to się mówi, podniosło rękawice, a więc przyjęło zgłoszenie i jechali, słuchajcie, wyjechali o godzinie 17, o godzinie 20 dopiero dojechali tam do tych dziadów, którzy trzymali te psy w tak złych warunkach, jak mogliście to obejrzeć, zobaczyć w poprzednim odcinku. I okazało się, że interwencja była bardzo, ale to bardzo trudna, ponieważ ten facet, który tam mieszka, którego nie pokazałem wam w swoim odcinku, ale mieszka tam człowiek, starszy człowiek, który podpiera się kulą do chodzenia, bo ma protezę nogi, wyszedł. Wyszedł z domu i zaczął walić im tą kulą lub jakąś motyką, dokładnie nie wiem, albo jakimś kijem. Zaczął walić im po samochodzie, zaczął robić rozróbę, zaczął się rzucać, był agresywny, zaczął uderzać im po samochodzie, zapewne ten samochód uszkodził. Z tym panem z pogotowia dla zwierząt przyjechała wolontariuszka. Wolontariuszka, dla której była to pierwsza interwencja w życiu. Więc przeszła, można powiedzieć, niezły chrzest bojowy, bo słuchajcie, ta kobieta, którą widzieliście na moim filmie, a właściwie której nogi widzieliście, bo ja twarzy nie pokazałem, bo nie mogę takich rzeczy robić, więc ta kobieta z rozpędu uderzyła tą młodą wolontariuszkę pięścią w twarz. Uderzyła ją na tyle mocno, że musieli jechać na pogotowie i na tym pogotowiu dostała pomoc. Ja mam nadzieję, że to nie skończy się bezkarnie dla tej pani, no bo coś takiego jak przemoc nie tylko wobec zwierząt, ale wobec ludzi jest zabronione i karane prawem. Natomiast jeśli chodzi o pieski, to trzy pieski, które były przypięte na tych krótkich łańcuchach tam w tej szopie, którą widzieliście, trzy pieski zostały stamtąd zabrane. Jedna najstarsza sunia okazuje się, że ma wiele nowotworów.
że ma wiele guzów. Będą próbować ją ratować. Będzie miała operację. Raz jeszcze mówię nazwę tej organizacji, to jest Pogotowie dla Zwierząt Mrozy. Jak sobie wpiszecie w internecie Pogotowie dla Zwierząt Mrozy, to myślę, że na dniach gdzieś tam na ich stronie internetowej będziecie mogli zobaczyć zdjęcia, może filmiki, może jakąś informację z tej całej interwencji, z tej trudnej interwencji. Natomiast ten jeden piesek, który tam był przykuty łańcuchem na tym śniegu, na tym lodzie, podobno dostał nową budę. Podobno ta nowa buda jest ocieplona słomą i nie było podstaw prawnych, żeby tego pieska stamtąd zabrać. Niestety prawo w naszym kraju jest bardzo rygorystyczne i inspektorowie czy inspektorzy? Inspektorowie chyba się mówi. Nie mieli podstaw prawnych, żeby tego pieska stamtąd odebrać, ale będą próbować zabrać go stamtąd na podstawie jakiegoś innego paragrafu. Tak więc, jakby nie było, sytuacja tych piesków znacząco się poprawiła. Co prawda, jak mówię, jeden z nich jeszcze tam jest, ale ma nową budę ocieploną ze słomą, więc ma troszkę cieplej. Jeszcze tylko jedna noc przed nami i te noce nie będą aż tak mroźne. Natomiast również aktualizacja dotycząca tego dużego czarnego psa, który tutaj przypętał się do mnie. I okazuje się, moi drodzy, słuchajcie, że to jest pies, który mieszka 400 metrów ode mnie. Jak to się stało, że on nie potrafił znaleźć drogi do domu, tego nie wiem. Natomiast jego właściciele znaleźli ogłoszenie, które zamieściłem na stronie Zakładu Gospodarki Komunalnej i koniec końców jakoś się z nami tutaj porozumieli i wczoraj odebrali swojego pieska. Muszę wam powiedzieć, że pies ucieszył się na widok swojej pani oraz jej syna. Będę na pewno widział go jeszcze nie raz, no bo przecież za każdym razem jak jadę, wyjeżdżam samochodem do miasta, to przejeżdżam koło nich, koło domu. Nawet jak jechałem z psem przecież do weterynarza, co mogliście widzieć na filmiku, to koło ich domu również <laughs> przejeżdżałem. Ale gdyby umiał mówić, to by mi powiedział: słuchaj, Kazik, tu jest mój dom. No trudno, najważniejsze, że jest już w swoim domu, więc ta historia również skończyła się happy endem. Ale jakby tego było mało, słuchajcie, kiedy nadchodziła ta pierwsza mroźna noc, czyli z soboty na niedzielę, Niefortunnym trafem ten duży czarny pies spotkał na swej drodze mojego kota. I pomimo, że jest to mega przyjazny, mega łagodny pies, wszedł przecież tutaj, sami widzieliście, na teren wybiegu, nie zrobił absolutnie żadnej krzywdy moim kurom, to jak później poinformowała mnie jego pani, jego właścicielka, niestety, ale kotów nie lubi. I kiedy spotkał na drodze mojego kota, to ruszył na mojego kota. Mój kot się tak przestraszył, że ja pierwszy raz w życiu widziałem, jak kot biegnie po ścianie. Wskoczył na ścianę i przebiegł po ścianie chyba 5 metrów. Oczywiście bez problemu uciekł przed psem. Natomiast ku naszemu zmartwieniu nie wrócił do domu na noc. Przestań mnie przekrzykiwać. Nie wrócił do domu na noc, czyli w nocy z soboty na niedzielę był na zewnątrz, gdzie temperatura już spadła prawie do minus 20 stopni. Potem przez całą niedzielę się nie pokazywał. Kolejna noc z niedzieli na poniedziałek, czyli ta, która była teraz, temperatura minus 20 stopni, nie wiem jak u was, u mnie minus 20, kota nie było. Naprawdę się o kota martwiliśmy, bo są to temperatury, w których niestety jeśli zwierzak nie znajdzie odpowiedniego schronienia, to bardzo szybko może dostać hipotermii i niestety zamarznąć. Więc dzisiaj rano ubrałem się, no bo to już były dwie noce i jeden dzień, kiedy kota nie było. Ubrałem się rano, wyszedłem na zewnątrz, zacząłem nawoływać mojego kota i usłyszałem takie ciche, jakby zachrypnięte mruknięcie, bardziej przypominało to pisk, więc w pewnym momencie myślałem, że to jakieś ptaki, ale pokazał się mój kotek na schodach, więc najprawdopodobniej spędził tę noc pod schodami. Tam jest taka wnęka, tam w tej wnęce mam takie stare siedzenie wyciągnięte z jakiegoś starego samochodu, więc z gąbki, izolacja od ziemi, tam też jest styropian i najprawdopodobniej kot dwie noce i jeden dzień przetrwał pod schodami. No na pewno nie było mu jakoś mega gorąco, ale wrócił do domu, jest w domu cały i zdrowy, bez odmrożeń, bez jakiegoś wielkiego uszczerbku, nic mu się nie stało, w każdym razie w tej chwili najadł się i sobie śpi.
pod kocykiem w ciepełku. Tak więc, moi drodzy, jak wspomniałem, jeszcze tylko jedna taka mroźna noc przed nami, przynajmniej w tym najbliższym nadchodzącym okresie. Tylko jedna noc, a potem te temperatury mają już być nieco wyższe. Co prawda -8 to też nie jest jakoś bardzo ciepło, ale nie jest to już -20. Zobaczę jeszcze tutaj. Woda chyba nie zamarzła. Woda nie zamarzła, ale zaczyna ją coś już brać, także wystawię ją jeszcze tutaj na wybieg, bo w tamtym kurniku widziałem, że troszeczkę przymarzła. Rano zaniosłem im wodę, ale jak widać i tak zamarzła, więc te, które się nie napiły, napiją się z tego garnka. Jak widzieliście dzisiaj 4 jajka. Słoneczko już chyli się ku zachodowi. Mamy dłuższy dzień, moi drodzy. Jest widoczna różnica. Tego dnia przybyło. Być może pójdę jeszcze dzisiaj, sypnę na pole bażantom, bo widziałem z okna, że częstują się. A w tym odcinku już się z wami pomalutku żegnam, z tym zachodzącym słońcem również. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam za słowa wsparcia, za wszystkie komentarze, które czytam. Większość z nich są to komentarze bardzo miłe, bardzo pozytywne. Znajdują się oczywiście malkontenci, niezadowoleni z tego, że poszedłem na tą interwencję. Ktoś tam do mnie napisał, że jakbym mu wszedł na posesję, to wyszedłbym stamtąd na kopach i takie tam różne inne dziwne słowa. Jeśli mam być szczery, to jak to mówi moja ciocia, olewam to ciepłym moczem. Po prostu mi to, po prostu brzydko mówiąc, mi to lata. Więc tak, moi drodzy, wszystko się udało, ale zima trwa, zima trwa, więc pozostańmy czujni, pozostańmy czujni i wrażliwi na cierpienie zwierząt. Nie pozwólmy, aby na naszych oczach zwierzęta cierpiały i jak widzicie coś niepokojącego, to informujcie, informujcie, róbcie zdjęcia. Naprawdę możecie zwierzętom w realny sposób pomóc. Widzieliście, to nic trudnego, wystarczy pójść, zrobić zdjęcia, zadzwonić do organizacji zajmującej się zwierzętami i oni zrobią już resztę. Zachęcam Was również do tego, abyście zadbali o własne zwierzęta, nie tylko o kurki, Nie tylko o kurki, aby miały co jeść i aby miały co pić, żeby miały codziennie niezamarzniętą wodę, ale również o wasze kotki, o wasze pieski. Myślcie o nich, bo nadchodząca noc ma być najzimniejsza. Dzisiaj w nocy ma być jeszcze zimniej niż było, a było 20 stopni poniżej zera, więc na pewno nikt z was nie chciałby znaleźć się w skórze zwierząt, które muszą spać na dworze gdzieś w nieocieplonym miejscu. Ja jestem w rękawiczkach, a już czuję na końcówkach palców, tutaj na paznokciach zaczynam czuć ból. Zwierzęta czują dokładnie to samo co my. Więc moi drodzy, apeluję, pomagajmy, dbajmy. Jeśli jest taka możliwość, to zabierz do domu tego psa lub kota, chociaż na tę jedną najbardziej mroźną noc. Nie musi przecież spać z tobą w łóżku, ani w pokoju. Gdzieś tam w przedpokoju na pewno znajdzie się jakieś miejsce. Apeluję do was w tej sprawie i dziękuję wam raz jeszcze za wszystkie komentarze, za słowa wsparcia. Pozdrawiam wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwiny na Antarktydzie, wszystkich widzów ciepłych i zimnych. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.